Dziękuję Wam bardzo wszystkim za udział w naszej e, akcji Ruszaj po zdrowie i pomagaj. E, zebraliśmy ponad piętnaście tysięcy kilometrów. Każdy miał szansę wziąć w tym udział i później móc zdecydować jako ten, który najwięcej kilometrów przejechał, przebiegł, przespacerował, kogo będziemy wspierać. Kogo będziemy wspierać, żeby uczcić Międzynarodowy Dzień Dziecka. Zwycięzcą został Michał i to Michał podjął decyzję, która organizacja otrzyma od nas niespodziankę.
Tysiąc złotych na sprzęt sportowy, także.
Jeździłem na rowerze i wykręciłem dwa tysiące pięć kilometrów.
Przez ostatni rok mieliśmy pandemię w Polsce, wiele naszych pracowników pracowało z domów, więc postanowiliśmy ich trochę ruszyć, ruszyć po ich zdrowie, po ich lepsze samopoczucie, ale połączyliśmy to też z inicjatywą charytatywną.
Zdecydowaliśmy się przekazać dziesięć tysięcy dla fundacji, która wspiera dzieci.
I dla mnie to była czysta przyjemność, realizując też swoją pasję, która mi pomaga tak naprawdę w wielu aspektach, też pomóc, pomóc innym ludziom.
Tę wspaniałą darowiznę e, chcemy przeznaczyć na między innymi nowy sprzęt do terapii dla naszych dzieciaków. I dlaczego fizjoterapia? Bo tam naprawdę nasze e, dzieciaki bardzo ciężko pracują, by odzyskać, poprawić swoją sprawność ruchową.
Prowadzimy teraz terapię dla dzieci, a dwa centra opieki wytchnieniowej dla opiekunów osób niesamodzielnych. Około zwykle stu osób mamy rocznie pod, pod opieką dzieci, a jeśli chodzi o rodziny osób niesamodzielnych, to jest pięćset rodzin.
Ale jedno jest pewne, jesteśmy bardzo wdzięczni, bo to bardzo, bardzo rzadka okazja, żeby firma zgłosiła się do nas. Żeby Państwo zaufali e, temu, co Państwo przeczytali, żeby Państwo zaufali Panu Michałowi, jest Pan super debeściak. <laughs>
Wybrałem Fundację Pełną Życia z tego względu, że kiedy patrzyłem na ich stronę internetową, znalazłem informację, że ich początki sięgają końcówki lat osiemdziesiątych. To był ciężki czas dla wszystkich Polaków, a mimo to znalazła się grupa osób, która chciała pomagać osobom niepełnosprawnym, nie zapominając przy tym też o, o ich opiekunach.
Jedna rzecz, o której warto wspomnieć, jest to, że te piętnaście tysięcy kilometrów, które udało nam się zrobić w Vesuvius Poland, jest tylko małą cegiełką w globalnej inicjatywie, kiedy udało nam się już zrobić ponad sześćdziesiąt tysięcy razem z ludźmi ze wszystkich kontynentów i to bardzo mnie cieszy.